Jeszcze kiedy chodziłem do pedał budy, przydarzyła mi się bardzo niemiła sytuacja. Szedłem sobie w spokoju korytarze, kiedy zauważyłem Franka, jebniętego na łeb grubasa, który właśnie pożarł swoje czterdzieste śniadanie, popijając ją tłuszczem wyssanym prosto z krowy. Niestety przez moje zjebanie wyjebałem się i strąciłem jego śniadanie na ziemię. Gdy wstałem, spojrzałem się na niego, a on na mnie, a ja na niego. I nagle Franek wstał i zrobił czterdzieści razy salto w tył, recytując przy tym pana Tadeusza po niemiecku w spak. I powiedział do mnie: właśnie pozbawiłeś mnie mojego śniadania, a jestem kurewsko głodny, więc będę musiał pierdolić ciebie. Patrzyłem się z przerażeniem, jak Franek się do mnie dobiera. Próbując się ratować, wrzuciłem mu do pyska sałatę. A jak dobrze wiemy, wszystko co zdrowe dla grubasów jest trujące. Gdy Franek zaczął się zwijać z bólu, zacząłem uciekać. Niestety ten szybko wstał i zaczął biec za mną. Ta cholerna kupa tłuszczu wytwarzała swoimi krokami pierdolone trzęsienie ziemi, które skutecznie utrudniało mi ucieczkę. Jednak na moje szczęście wygłodniały Franek postanowił zrobić sobie przerwę na pożarcie dwóch losowych uczniów. Udało mi się uciec na koniec korytarza. Niestety był tam ślepy zaułek. Widząc, jak Franek się zbliża, przejebałem się przez ścianę i spadłem z czterdziestego piętra, tracąc przy tym pierdoloną przytomność. A gdy ją odzyskałem, zdałem sobie sprawę, że znajduję się w jakiejś pierdolonej, futurystycznej, powalonej bazie. Nagle przed moimi oczami stanął koreański worek ziemniaków oraz Donald Tusk. Jak się okazało, był on koreańskim, a nie niemieckim agentem. Zanim mogłem cokolwiek wytłumaczyć, Tusk wyjął spluwę i krzyknął Für Korea. Na jego nieszczęście znałem techniki sumo, którymi go obezwładniłem. Na widok nieprzytomnego Tuska worek ziemniaków poszedł się zabić, wsadzając nóż w toster w wannie. Próbowałem zaczaić, co tak właściwie się odjebało teraz, jednak po chwili się poddałem. Postanowiłem udać się na targ, by tam napastować meneli na tle seksualnym.